Ukraina walczy, a w najgorszych chwilach ludzie pokazują to, co w nich najlepsze. Najlepsze żarty Ukraińców z okupanta. Zdobycznego czołgu nie musisz zgłaszać do opodatkowania. Interpretacja ukraińskiej skarbówki. Bracia kremlowscy przegięli i się skompromitowali. Czwartek, trzeciego marca, Maciej Orłoś, zapraszam na program w telegraficznym skrócie, w skrócie W T S, w całości oczywiście poświęcony Ukrainie. Minął tydzień wojny. Przez ten tydzień mało komu było do śmiechu, bo to, co do nas dociera, to głównie tragiczne informacje. Informacje z Ukrainy docierają do nas przede wszystkim dzięki ukraińskim dziennikarzom i wszystkim innym Ukraińcom, którzy dzielą się swoimi przeżyciami w mediach społecznościowych. Wiele w ogarnięciu obrazu tej potwornej wojny putinowskiego totalitaryzmu z wolnym światem dają nam relacje naszych rodzimych korespondentów. Liczni polscy dziennikarze zdecydowali się pozostać w bombardowanym Kijowie. Wśród nich są Marcin Wyrwał z Onetu, Wojciech Bojanowski z T V N, Jacek Łęski z T V P, Paweł Pieniążek z Tygodnika Powszechnego, Jakub Górnicki z grupy dziennikarskiej Outriders. Na miejscu są jeszcze Zbigniew Parafianowicz z Dziennika Gazety Prawnej, Piotr Andrusieczko z Gazety Wyborczej i Jerzy Haszczyński z Rzeczpospolitej. Mateusz Chłystun z R M F i Patryk Michalski z W P byli w Ukrainie od początku wojny. We wtorek wrócili do Polski. Nieco tylko wcześniej granicę z Ukrainą w drodze powrotnej przekroczył Mariusz Kowalczyk z Newsweeka. Pewnie jeszcze kogoś pominąłem, jeśli tak, to przepraszam. Wymieniam te nazwiska, ponieważ sądzę, że to ważne, by pokazać, że dziennikarstwo nadal istnieje, choć przecież od dawna powtarza się tezy o jego upadku. To samo dotyczy solidarności społeczeństwa obywatelskiego, empatii, przyjaźni między narodami i wielu innych pozytywnych zjawisk, które w obliczu trwającej od lat tak zwanej wojny polsko-polskiej gdzieś odeszły w zapomnienie. Możemy i powinniśmy być dumni z tego, jak zareagowaliśmy na nieszczęście, które dotknęło naszych sąsiadów. Setki tysięcy osób uciekających przed wojną wypowiedzianą przez oszalałego z nienawiści mieszkańca Kremla przyjmujemy pod własny dach. Zarówno metaforycznie, jak i w wielu, naprawdę bardzo wielu przypadkach zupełnie dosłownie. Dzielimy się wszystkim, co mamy: chlebem, domem, bronią. Na wysokości zadania staje zdecydowana większość polityków. Temperatura sporów wokół spraw dotychczasowych drastycznie spadła. Nie znaczy to, że powinniśmy o problemach wewnętrznych zapomnieć na zawsze, ale pokazujemy, że jesteśmy na tyle dojrzali, by nie kłócić się choćby i o sprawy fundamentalne, gdy płonie dom sąsiada. Tymi pokrzepiającymi refleksjami możemy poprawiać sobie humor. Niestety nie zmienia to faktu, że od wojny dzieli nas kilka godzin jazdy samochodem. Obrazy zrzucanych bomb, ludzi kryjących się w schronach, a nawet widok śmiertelnych ofiar najazdu. Od tego nie uciekniemy i nie możemy przed tym odwracać wzroku. Ale też nie oznacza to, że możemy jedynie załamać ręce i płakać. Nasi drodzy sąsiedzi, Ukraińcy, pokazują nam, że nawet w tak koszmarnej sytuacji można znaleźć chwilę na uśmiech.
Zresztą trudno się dziwić, skoro ich dzielny prezydent był kiedyś komikiem.
А есть массаж? Есть. А массаж? Yes. А если массаж? Yes.
A więc nikomu nie jest specjalnie do śmiechu, ale spróbujmy się trochę pośmiać, a przynajmniej uśmiechnąć. Nie wiem, czy słyszeliście, ale Władimir Putin, nazywany też dość trafnie Putlerem, zdecydował się wyjść zza komicznie długiego stołu i ruszyć w tournée po nowych i miejmy nadzieję, że bardzo tymczasowych nabytkach terytorialnych. Władimir Władimirowicz wybrał się do Donbasu, gdzie odwiedził teren budowy. Propagandowe nagranie puściła rosyjska telewizja. Prezydent na nim wygłasza kilka okrągłych słówek, po czym chórem odpowiadają mu robotnicy budowlani.
Всего хорошего. И
Мы вас поддерживаем. Мы с вами. Мы поддерживаем наших ребят. Ура!
спасибо. Ребятам нужна ваша поддержка, уверяю вас. И они это услышат.
Przyznacie, że tłumów nie było. Złośliwi by pewnie powiedzieli, że tylko tylu ludzi w całej Rosji udało się jeszcze znaleźć, którzy popierają Putina. Niestety nie jest to prawda, ale mam nadzieję, że jak Rosjan sankcje zaczną dociskać jak północnych Koreańczyków, to zrozumieją, że dobry car wcale taki dobry nie jest i pora go już zastąpić. Inna teoria tłumacząca mizerną publikę spotkania z Putinem mówi, że po prostu reszta zdrowych mężczyzn już poszła w kamasze i błądzi po ukraińskich drogach.
Сломались, пацаны. Сломались. Можно оттащить на Россию обратно. А вы хоть знаете, куда вы едете?
Widać, że Ukraińcy przy spotkaniu z najeźdźcami nie tracą zimnej krwi i potrafią im się nawet zaśmiać prosto w twarz. Tymczasem okazuje się, że groźna rosyjska armia to zbieranina dzieciaków wyposażonych w złom. Furorę w internecie robi zdjęcie racji żywnościowych znalezionych przy jednym z jeńców. Data ważności rok dwa tysiące piętnasty. No cóż, nic dziwnego, że rosyjscy żołnierze są przyłapywani już nie tylko na okrucieństwie i głupocie, ale także na pospolitej grabieży. Ukraińskie służby podają codziennie bilans strat okupanta. Czołgów i wozów opancerzonych zostały zniszczone setki. Nie wiadomo, jaki odsetek Rosjanie po prostu porzucają, ale pewnie spory. Bo wygląda na to, że oprócz przeterminowanego jedzenia mają za mało paliwa, a że ich morale jest beznadziejne, to po prostu wysiadają i uciekają do lasów. Wiele wskazuje na to, że mają problemy z łącznością, a przy okazji są zbyt głupi, by zabrać ze sobą albo czytać mapy, więc gubią się na bezdrożach. Pojawiły się nawet informacje o dwóch rosyjskich żołnierzach, którzy w jednej z ukraińskich miejscowości poszli na posterunek policji prosić o paliwo, a także o załodze wozu opancerzonego, która zapytała o drogę kolejarzy. Ci wskazali im ślepy zaułek, a gdy czołg utknął, dokonali zatrzymania okupantów.
Ukraińcy przy okazji wojny okazują się wyśmienitymi żartownisiami. Tamtejszy urząd drogowy zachęca do usuwania drogowskazów, by Rosjanom utrudnić marsz na Kijów. Odezwę opatrzono zdjęciem przerobionej tablicy drogowej, gdzie wszystkie kierunki pokazują na chuj. Ilość zdobycznego sprzętu jest tak duża, że Ukraińska Narodowa Agencja Zapobiegania Korupcji wydała interpretację, czy podatnicy muszą wykazywać je w deklaracjach podatkowych. Zdobyłeś rosyjski czołg lub transporter opancerzony i martwisz się, jak je zadeklarować? Spokojnie, kontynuuj obronę ojczyzny, nie ma potrzeby zgłaszania zdobytych rosyjskich czołgów lub innego sprzętu, ponieważ ich wartość nie przekracza stukrotności płacy minimalnej, pisze agencja. A Ukraińcy zaczęli już nawet wystawiać zdobyczne maszyny na portalach aukcyjnych. Wiele złośliwej radości dostarczają antyrosyjskie działania hakerów. Nie dość, że od siedmiu dni non-stop blokują strony rosyjskich instytucji publicznych i państwowych firm, to jeszcze trolują właścicieli jachtów, nawet łódki samego Putina, której lokalizacja na mapach nawigacyjnych została zmieniona na Wyspę Węży, a kurs na kierunek piekło. Jest też w tej wojnie cybernetycznej polski akcent, zagłuszenie wojskowej komunikacji Rosjan barką w wersji elektronicznej. To tyle, jeśli chodzi o subiektywny przegląd wydarzeń, które choć trochę mogą poprawić humor, a teraz kącik kulturalny.
Witam. Dziś w kąciku kulturalnym zaczynamy od literatury, a tam kanadyjski pisarz, autor Patrick DeWitt i jego książka Pod Majordomus Minor. Muszę się przyznać, że jest to chyba, tak szczerze, mój ulubiony autor, a książkę, którą mam tu akurat przez przypadek w ręku, mogę Państwu polecić z całego serca. To jakby zestawić Monty Pythona z Wesem Andersonem i mrocznymi braćmi Grimm. Polecam również dokument Rosja kontra Rosja, który doskonale pokazuje, jak Putin radzi sobie z tymi mieszkańcami Rosji, którym no, nie do końca odpowiadają jego rządy. Szczególnie wstrząsające są relacje byłych więźniów politycznych i ich rodzin oraz relacje z tego, co się tam w tych więzieniach wyrabia. Na koniec kącika kulturalnego, jak zawsze muzyka i dzisiaj zespół Ampera w utworze Hej, to ja.
W skroniach tętna szał, w uszach szelest krwi. Coś ci mówi, że chcesz do bólu żyć. Łatwa droga to droga w bladą mgłę. Silnym będziesz, gdy dasz poranić się.
Ponieważ zacząłem od wymienienia dziennikarzy, których odwaga jest godna podziwu i od idei prawdziwego dziennikarstwa, która jaśnieje w obliczu kryzysu, to sprawami medialnymi chciałbym też zakończyć dzisiejszy program. Otóż niektóre media w takich sytuacjach jaśnieją i potrafią odrzucić przywary codzienności, a inne w obliczu wojny idą w całkiem przeciwną stronę i pokazują swoje najgorsze oblicze. Celują w tym bracia Karnowscy, prowadzący portal W Polityce i tygodnik Sieci.
To, co pojawiło się w najnowszym numerze tygodnika, spowodowało, że większość komentatorów zaczęła Karnowskich nazywać kremlowskimi. Otóż bracia zrobili wywiad z ambasadorem Rosji, wywiad jedenastostronicowy, w którym dyplomata wygłasza najgorsze propagandowe dyrdymały. Karnowscy przekonują, że rozmowę przeprowadzili jeszcze przed rosyjską inwazją i mieli dylemat, czy ją publikować, ale zdecydowali się na to, bo stwierdzili, że demaskuje on kremlowską propagandę. No więc nie zgadzam się. Moim zdaniem demaskuje to tylko tyle, że Karnowscy są niestety beznadziejnymi dziennikarzami. Nie potrafili nawet przez chwilę spowodować, żeby ambasador Rosji się zawahał. Nie potrafili udowodnić mu kłamstw. Zadawali pytania o rzeczy trudne, ale nie reagowali na manipulacyjne odpowiedzi. Byli zbyt zadufani w sobie, zbyt przekonani o własnej doskonałości, żeby zobaczyć, jak pachołek Putina wodzi ich za nos i robi z nich narzędzie prokremlowskiej propagandy. Nie twierdzę, że celowo stali się tubą tej propagandy, tylko że przez swoją, delikatnie mówiąc, bezmyślność i mierność dali putinistom głos. Niestety. Nic dziwnego, że publikację skrytykowała ambasada Ukrainy, a jeden z dziennikarzy związany z tygodnikiem zerwał współpracę. To, co zrobili kremlowscy, to po prostu wstyd. I to tyle na dziś. Życzę Wam, a przede wszystkim Ukrainie, by do czasu następnego odcinka W T S u nie trzeba już było szukać pozytywnych informacji na siłę. Pewnie to nadzieja płonna, ale przecież wojna, tak jak się nagle zaczęła, mogłaby się nagle skończyć. Nie miałbym nic przeciwko. Teraz jest ten moment, kiedy zwykle zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i śledzenia, co niniejszym czynię. Zachęcam Was też do wpłacania datków, ale może przynajmniej tym razem nie na mojego Patronite'a, a lepiej na jakiś fundusz pomocy dla uchodźców. Albo na zbiórkę prowadzoną przez Ukraiński Bank Centralny na zbrojenie tamtejszej armii. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.